W ostatnich czasach Dubaj stał się areną wydarzeń, które wydają się kwestionować wszelką logikę, przekształcając się w scenę, którą wielu opisałoby jako chaotyczną i przygnębiającą. Ta metropolia, znana ze swojej nowoczesności i postępu, teraz jest pogrążona w plotkach i wydarzeniach, które skłaniają wielu do zastanowienia się, czy stoimy w obliczu chwil przepowiedzianych jako koniec czasów. Pomysł, że Antychryst może być wśród nas, wykorzystując Dubaj jako epicentrum swoich działań, wywołał mieszankę strachu i globalnej ciekawości. Obserwując aktualną sytuację w Dubaju, z jego serią niezwykłych i niepokojących wydarzeń, niemożliwe jest nierozważanie możliwości świadectwa o materializacji starych proroctw. Obecność strachu przed Antychrystem i pogorszenie się tego kiedyś żywego i potężnego miasta wywołują głębokie refleksje na temat przyszłości ludzkości i znaczenia tych znaków. W tym kontekście nasze badania zagłębiają się nie tylko w widoczne i fizyczne wydarzenia, które nękają Dubaj, ale również w bardziej mistyczne i prorocze elementy, które mogą być w grze. Stajemy przed rzeczywistością, która wyzwała nasze zrozumienie i zachęca nas do eksplorowania tajemnic, które te uważane za ostateczne czasy podnoszą o ludzi. Przemiana Dubaju z miasta o wysokich aspiracjach w scenę, którą wielu utożsamiałoby z apokaliptycznymi wizjami, stawia pytania o naturę tych wydarzeń. Czy są one manifestacją boskiej gniewu, czy po prostu wynikiem skrajnych warunków naturalnych? Silne burze, niszczycielskie powodzie i dewastujące wiatry, które dotknęły miasto, są widziane przez niektórych jako epicka walka przeciwko siłom natury, podczas gdy inni widzą w tych katastrofach znaki prorocze. W miarę jak świat obserwuje i rozważa wydarzenia w Dubaju, jesteśmy zmuszeni do kwestionowania naszej własnej percepcji rzeczywistości i rozważania możliwości, że przeżywamy wydarzenia o znacznie większym znaczeniu, niż jesteśmy w stanie zrozumieć. Ta podróż odkrywcza i refleksyjna stawia nam wyzwanie, aby spojrzeć poza to, co widoczne, zanurzając się w tajemnicach i pytaniach, które te wydarzenia stawiają na temat przyszłości ludzkości i roli Dubaju w tej intrygującej, globalnej sytuacji. Dubaj ze swoim przepychem i blaskiem znajduje się w momencie głębokiej refleksji w obliczu ogromnej potęgi natury.
To miasto, symbol bogactwa i innowacji, jest teraz areną wydarzeń, które wielu interpretuje jako boskie znaki, przypominające, że pomimo postępu ludzkości istnieją siły poza naszą kontrolą. Fraza Bóg nie jest naśmiewany rezonuje jak echa, służąc jako ostrzeżenie dla tych, którzy, choć otoczeni luksusem, stają w obliczu furii natury. Ostatnio Dubaj został zaskoczony burzą biblijnych rozmiarów z gradem wielkości ludzkich dłoni spadającym z nieba, zamieniając dzień w noc i wzbudzając powszechne poczucie lęku. To zjawisko nie było tylko nietypowym deszczem. Było to wydarzenie, które podkreśliło ludzką podatność wobec natury. Dźwięk kamieni gradu uderzających w ziemię i struktury był namacalnym przypomnieniem siły natury, pozostawiając uszkodzone pojazdy, nieprzejezdne drogi i narażone budynki. Zniszczenie materialne było towarzyszone przez głęboki wpływ na ducha mieszkańców i gości, którzy widzieli swoje rutyny zakłócone i swoje bezpieczeństwo zagrożone. Miasto, znane z wytrwałości i piękna, zmagało się z powodziami, uszkodzeniami strukturalnymi i powszechnym poczuciem niepewności. Ten chaotyczny krajobraz stawia pytania o głębsze znaczenie tych wydarzeń, sugerując dla niektórych materializację dawnych proroctw. Te wydarzenia w Dubaju można uznać za preludium tego, co znane jest w Piśmie Świętym jako Armagedon, moment sądu i oczyszczenia. Według proroctw w dniach ostatecznych gniew Boży objawi się poprzez katastrofy naturalne jako ostrzeżenie dla tych, którzy zboczyli z duchowej ścieżki. Burza gradu w Dubaju nie jest więc tylko zjawiskiem meteorologicznym. Dla wielu jest to sygnał alarmowy, wezwanie do refleksji nad naszymi czynami i przyszłością ludzkości. W obliczu tych wydarzeń jesteśmy zaproszeni do zastanowienia się nad relacją między rozwojem ludzkim a szacunkiem dla sił natury. Sytuacja w Dubaju stanowi przypomnienie, że pomimo postępów wciąż podlegamy uniwersalnym prawom i potężnej mocy, która rządzi światem naturalnym. Jest to okazja do refleksji nad naszą podatnością i koniecznością znalezienia równowagi między postępem a harmonią z otaczającym nas środowiskiem. W tym apokaliptycznym obrazie ludzkość stoi w punkcie krytycznego wyboru, zmierzając w konsekwencjach swoich działań i odmowy powrotu na drogę odkupienia.
Uporczywe wyzwanie Boga, ignorowanie wezwań do pokuty przygotowuje grunt dla spełnienia proroctw biblijnych, gdzie Izrael wyłania się jako punkt światła, stawiając opór siłom Antychrysta w kulminacyjnym punkcie czasów, jak opisano to w Księdze Apokalipsy. Opowieść o Apokalipsie, zwłaszcza w rozdziale szesnastym, ukazuje zjednoczenie narodów pod przewodnictwem Izraela przeciwko zagrożeniu Antychrysta, kulminując w wydarzeniu znanym jako Armagedon. Ten termin, obładowany historycznym i duchowym znaczeniem, odnosi się do boskiego zwycięstwa nad potężnymi przeciwnikami. Temat ten znajduje swoje korzenie w Starym Testamencie. Wizja Jana, jednego z uczniów, przywołuje obraz triumfującego Mesjasza, symbolizowanego przez jeźdźca na białym koniu, ogłaszającego ostateczny sąd i zwycięstwo nad siłami zła. Bitwa pod Armagedonem, w przeciwieństwie do długotrwałych konfliktów, które zaznaczyły ludzką historię, jest opisywana jako decydująca i szybka, gdzie przeciwnicy boskości są łatwo pokonani. Ten moment jest zaznaczony wylewem siódmego kielicha, który wyzwala gniew Boga, prowadzący do ostatecznej klęski Antychrysta, fałszywych proroków i ich wyznawców, którzy zostają skazani na wieczne potępienie. Zakończenie tego starcia nie oznacza unicestwienia świata, ale początek nowej ery pokoju i sprawiedliwości pod panowaniem Jezusa Chrystusa. Ten okres, znany jako milenium, będzie czasem odnowienia i harmonii, gdzie Mesjasz będzie rządził razem z tymi, którzy pozostali wierni, stawiając opór odstępstwu i odrzucając czczenie Antychrysta. Proroctwo biblijne nie tylko przewiduje koniec czasów jako okres sądu i zniszczenia, ale także jako czas odnowy i nadziei. Obietnica nowego królestwa na ziemi, gdzie sprawiedliwość Boża zwycięża, oferuje wizję przyszłości, w której wiara i lojalność są nagradzane. Ten apokaliptyczny obraz, choć pełen symboliki i wyzwań, potwierdza wiarę w suwerenność Boga i obietnicę zbawienia dla tych, którzy przyjmują Jezusa jako swego Zbawiciela, zgadzając się z boskim proroctwem, aby osiągnąć życie wieczne. Interpretacja proroctw biblijnych jest rzeczywiście obszernym i zróżnicowanym polem, odzwierciedlającym szeroki zakres perspektyw i zrozumienia w ramach chrześcijaństwa. Ta różnorodność interpretacji podkreśla złożoność i głębię Pisma Świętego, które można postrzegać zarówno jako dosłowne przepowiednie przyszłych wydarzeń, jak i symboliczne reprezentacje głębszych prawd duchowych.
Ta różnorodność perspektyw podkreśla bogactwo tradycji biblijnej i jej zdolność do przemawiania do różnych kontekstów i ludzkich doświadczeń na przestrzeni czasu. Odniesienia do katastrof naturalnych w Nowym Testamencie, jakie wspominał Piotr i Jezus, często interpretowane są w kontekście współczesnych wyzwań, co skłania wielu do refleksji na temat relacji między ludzkim postępowaniem, interwencją boską a zdarzeniami naturalnymi. Te biblijne fragmenty zachęcają nas do rozważenia, jak nasze działania i wybory mają wpływ wykraczający poza jednostkowy, wpływając na społeczność i świat wokół nas. Wizja Pawła dotycząca stworzenia poddawanego marności, ale z nadzieją na wyzwolenie, oferuje pocieszające wyzwanie. Przypomina nam, że pomimo obecnych przeciwności i cierpień istnieje obietnica odkupienia i odnowy. Ta nadzieja na wyzwolenie stworzenia z niewoli skażenia ku chwalebnej wolności dzieci Bożych stanowi zaproszenie do życia w sposób odpowiedzialny i pełen nadziei, wyczekując przyszłego przywrócenia wszystkich rzeczy. Życie w obliczu obecnej trudności z taką perspektywą oznacza przyjęcie postawy cierpliwości, wiary i odpowiedzialnego działania, uznając, że tymczasowe wyzwania są nieistotne w porównaniu z wieczną chwałą, która na nas czeka. Nowy Testament zachęca nas do spojrzenia poza natychmiastowe okoliczności, zachowując wiarę w obietnicę przyszłości, w której ziemia i jej mieszkańcy zostaną całkowicie uwolnieni od cierpienia i skażenia. Ta biblijna wizja nadziei i odkupienia nie tylko oferuje nam pocieszenie w czasach trudności, ale także stawia przed nami wyzwanie refleksji nad naszą rolą w promowaniu sprawiedliwości, zachowaniu stworzenia i wspieraniu siebie nawzajem. Stając w obliczu trudności, jesteśmy wezwani do noszenia łaski Boga nad światem, przyczyniając się do spełnienia boskiej obietnicy odnowy i pełnego życia dla wszystkich. Powrót Jezusa Chrystusa jest kulminacją ludzkiego przeznaczenia. Wszystkie znaki wskazują dzisiaj na boską interwencję przed naszą globalną zagładą. Podobnie jak Jezus Chrystus wstąpił na niebiosa na Górze Oliwnej, między chmurami, Dzieje Apostolskie jeden, jedenaście, uratuje nas od pewnej śmierci, Mateusz dwadzieścia cztery, dwudziesty drugi. Jezus powraca i musimy się na to przygotować.
To, co się wydarzy, gdy Jezus wróci, po okropnych wydarzeniach przepowiedzianych na czas wielkiego ucisku i Dnia Pańskiego, to, że ten świat i jego zrujnowane miasta znajdą pociechę w Bogu wszelkiej pociechy dla tych, którzy będą zdolni pocieszyć takim pocieszeniem, jakie otrzymali od Boga. Drugi list do Koryntian jeden, jeden do trzech. Uchodźcy i ocaleni nauczą się zrzucać na Boga wszystkie swoje zmartwienia, bo jak napisał Piotr, On się nimi troszczy. Pierwszy list Piotra pięć, siedem. Bóg zaspokoi zarówno pragnienie fizyczne, jak i duchowe. Obiecał wylać wodę na spragnioną ziemię i potoki na suchą ziemię. On da swego ducha swej potomności, a swój błogosławieństwo na ich potomstwo. Izajasza czterdzieści cztery, trzy. Nie będzie takiego uszkodzenia ani choroby, której Stwórca naszych oczu, uszu, nóg i języków nie mógłby wyleczyć. Izajasza trzydzieści pięć, pięć do szóstego. Jezus przyniesie uzdrowienie ludziom, jednakże istnieje coś jeszcze ważniejszego. Cud, którego ocaleni będą potrzebowali, nawet jeśli początkowo nie zrozumieją. Na głębszym poziomie wszystkie te inne przemiany byłyby daremne, gdyby nie miały miejsca jeszcze fundamentalniejsze zmiany, które są częścią planu Boga dla całego człowieka. Opowieści, które napotykamy, są straszne i tymczasowe, ale te próby prowadzą do zrozumienia ważności cudu, który stanowi istotę boskiej obietnicy. Dam im serce i proste drogi, aby mnie się bali na zawsze, dla ich własnego dobra i dobra ich dzieci po nich. Jeremiasza trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć. Teraz zapraszam Cię do podzielenia się moimi refleksjami na temat wszystkiego, co zostało dotychczas omówione. Nie krępuj się wyrazić swojej opinii w komentarzach poniżej. Jeśli ten tekst rezonuje z Tobą, będziemy wdzięczni za Twoje wsparcie prostym polubieniem. A jeśli chcesz być na bieżąco z tego rodzaju treściami, nie zapomnij zapisać się na kanał i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnych nowości. Serdecznie dziękuję Ci za poświęcenie czasu na tę lekturę i czekam z niecierpliwością na Twoją obecność w przyszłości. Niech łaska i błogosławieństwa Pana Jezusa będą obficie obecne w Twoim życiu. Amen.